Płotki znane są nie tylko mieszkańcom Piły, ale całej Polski ze względu na wyjątkowe warunki do nurkowania. Nasze dinozaury są chyba jednymi z najczęściej fotografowanych dinozaurów podwodnych na świecie. A teraz powstaje również kolejny wyjątkowy obiekt, miejsce, w którym osoby niepełnosprawne i sprawne będą mogły na tych samych warunkach, zasadach zejść pod wodę. Myślę, że będzie o tym obiekcie, o tym miejscu głośno w najbliższych latach, bo to również wyjątkowe w skali światowej projekt, wyjątkowi ludzie, którzy się za niego wzięli i też wyjątkowi użytkownicy, którzy za kilka, kilkanaście tygodni będą tutaj schodzić pod wodę.
Naszym celem jest umożliwienie nurkowania osobom z największymi niepełnosprawnościami, między innymi ruchowymi. Innowacją ma być w tym momencie ruchome dno, które pozwoli w zależności od stopnia niepełnosprawności, w zależności od temperatury wody, w zależności od grubości pianek i potrzeby szkoleniowej ustawienie dna na pożądanej wysokości, a windy czy żurawie, które też pomogą nam z osobą czterokończynową bezpiecznie ją zanurzyć i wynurzyć przy niewielkiej obsadzie, czyli jeden, dwóch instruktorów wystarczy, żeby móc takie skuteczne zajęcia przeprowadzić, a nie jak do tej pory ustawiać całą logistykę, żeby mogły się takie zajęcia odbyć.